Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale i dziś przychodzę do Was z kolejnym projektem Denko. Dzisiaj zapraszam Was na pustaki z listopada. No i zaczniemy może od Tami. Wiecie, że to są ręczniki, które ja używam do wycierania twarzy po umyciu. Mam wrażenie, że troszeczkę się zmieniły, etykieta jest zupełnie inna, ale ręczniki mam wrażenie, że też troszeczkę są grubsze, więc fajnie. No i ja je zamawiam sobie zawsze na Allegro, także dla mnie są jak najbardziej ok. Następna rzecz oczywiście musi się pojawić w Denko, to jest granatowa wersja dezodorantu z Nivea. Dla mnie najlepszy dezodorant, pojemność ta większa, 250 ml. Pięknie pachnie, trzyma świeżość przez dłuższy czas. No i nie szukam żadnych innych dezodorantów. I następna rzecz, którą też uwielbiam i już mogliście widzieć w zakupach, że pojawiło się kolejne opakowanie. Mówię tutaj o płynie do kąpieli z Avonu, o tej serii Good Night Sweetheart. Barwi wodę na niebiesko, przecudownie pachnie. U mnie wystarczą dwie nakrętki na wannę, aby woda była zmiękczona o przyjemnym zapachu i delikatnym, błękitnym kolorycie, także ja uwielbiam. No i wiadomo, będę się trzymać tego produktu. Następna rzecz to są płatki Clinique Rituals z olejkiem arganowym. W opakowaniu było 40 sztuk i to były takie fajne, grube, mięsiste płatki. Mam jeszcze kilka sztuk na zapasie, oczywiście z przyjemnością zużyję, ale tych płatków niestety już u mnie w pracy nie ma, już zostały wycofane. No i jeszcze jedne płatki, to są już z Isany, te mniejsze, które używam zawsze do toniku. Tu mamy w opakowaniu 140 sztuk i ja je też bardzo lubię i lubię do nich wracać. Następna rzecz, mamy tutaj balsam do ciała z marki India. To jest balsam, który ja dostałam w boksie właśnie od mojego męża. No i powiem Wam, że balsam był bardzo przyzwoity, delikatnie pachniał, fajnie nawilżał skórę na ciele, pompka działała bez zarzutu, to 400 ml było mega wydajne. Natomiast no nie wrócę do tego produktu, bo mam wiele innych rzeczy do zużycia, jeśli chodzi o balsamy i masła do ciała. Teraz, kochani, patrzę, co my mamy tu następnego, bo mam taki miszmasz dzisiaj, że ho, ho. Zużyłam wodę chyba perfumowaną For Away Infinity, to jest ta niebieska taka, widzicie, wersja, 50 ml. No i jak kojarzycie wersję For Away, to one są wszystkie takie mocne, dość intensywnie wyczuwalne na skórze przez dłuższy czas. Tu była fajna wersja taka niby kwiatowa, ale z delikatną nutą owocową. Bardzo mi się ten zapach podobał, no ale mam kilkanaście zapachów z Avonu do zużycia, więc na pewno do tej serii zapachowej w tej chwili nie wrócę. Następna rzecz, kochani, coś męskiego do golenia, czyli Gillette żel do golenia. Używamy go praktycznie wszyscy. Powiem Wam, że od wielu lat używamy tylko żeli do golenia, nie pianki. Mam wrażenie, że pianka jest mniej wydajna, że żelu potrzeba dużo mniej. Świetnie się sprawdza, męski zapach nie zostaje na skórze, także nie bójcie się, a mam wrażenie, że jest dużo lepszy niż damskie wersje.
Następna rzecz, kochani, znów kąpielowa. I też mogliście widzieć w zakupach, że kupiłam olejki z Kneipp. Natomiast mam tutaj tą serię Patchouli i Sandalwood. Przecudowny zapach. To niestety nie jest wydajne. Wlewałam sobie dwie nakrętki na wannę. To nie robi żadnej piany, natomiast woda jest zmiękczona, o przyjemnym zapachu i pięknym kolorycie. Uwielbiam. Oczywiście mam jeszcze chyba jedną czy dwie sztuki na zapasie i z przyjemnością będę zużywać. Następną rzecz mam tutaj pielęgnacyjną do twarzy. To jest peeling, który ja dostałam od koleżanki z pracy. Uzdrowisko, peeling 2 w 1, cera sucha i normalna. On był w ogóle w takim żółtym kolorze. Pięknie pachniał, cudownie pachniał, bo wiecie, Uzdrowisko to jest marka naturalna, tu nie ma tych wszystkich chemikali. 50 ml było mega wydajne, natomiast peelingowało to bardzo delikatnie. Generalnie to był peeling właśnie do skóry suchej i normalnej, ale ja go z przyjemnością zużyłam. Starczył mi na wiele użyć, naprawdę niewiele trzeba było tego, żeby, wiecie, speelingować buźkę. Natomiast buzia była delikatna, gładziutka, ale też nie taka jakoś hardkorowo oczyszczona. Natomiast no, nie wrócę do niego, bo mam swój ulubiony peeling z Biodermy i tamtego będę się trzymać. Kolejną rzecz mam tutaj szampon do mycia włosów Vita Native. Marka jest ta dostępna w Hebe, natomiast ja miałam okazję przetestować taki boksik, bo dostałam go ze strony Dress Cloud. Tam można, wiecie, za kryształki po prostu dostać boksa, zostawiacie kryształki, tyle i tyle, licytujecie, jak się uda, to jest wasz. No i w tym boksie właśnie był szampon, była odżywka i maska. Szampon, powiem Wam, że bardzo przeciętny. Tutaj niby zapach jest kokosa i migdałów, ale on był taki bardzo owocowy, ani kokosa, ani migdałów nie wyczuwałam. Szampon miał konsystencję dość taką gęstą, był przezroczysty, dobrze się pienił, dobrze mył włosy, ale przy moich farbowanych włosach nie do końca się polubiliśmy. Niby to jest wersja do suchych włosów, u mnie się niestety nie sprawdzała. Dość szybko mi się skończył. No i tu jest też aluminiowa tuba. Ja nie do końca, wiecie, lubię takie produkty. Natomiast, no wiadomo, to spokojnie pójdzie do recyklingu. No i następna rzecz dowłosowa Isana i mam tutaj odżywkę tą taką poprawiającą kolor włosów ciemnych, czyli brązowych, 200 ml. Nie lubię tych opakowań, bo ciężko się z nich wydobywa. Ono się pod koniec, wiecie, jak już produkt kończy, gniotą się, trudno się wyciska. Sama odżywka jest bardzo fajna, bardzo ją lubię, świetnie wygładza włosy, pięknie pachnie, nie kosztuje miliona monet, natomiast no to opakowanie mogliby coś zrobić, żeby było, nie wiem, troszeczkę sztywniejsze, a może w takim, wiecie, odkręcanym pudełku byłoby lepsze, bo to wydobyć mokrymi dłońmi jest naprawdę trudno, ale sama odżywka jest jak najbardziej godna polecenia. Isana, żel pod prysznic. No i powiem Wam, że nie, strasznie się zawiodłam na tych żelach. Co mnie denerwowało, zobaczcie, co się dzieje z opakowaniem. Wszystko gdzieś pod prysznicem mi tu zaczęło odłazić, pękać, a ja takich rzeczy nie toleruję. Ja jestem estetka, więc wiecie, to działało na mnie jak płachta na byka.
Jak lubiłam żele z Isany, tak mam wrażenie, że coś się z nimi zadziało. Ta pojemność 300 ml skończyła się od tak, zapach praktycznie żaden, pienić się to nie chciało, nie chciało to myć ciała. Nie wiem, co się zadziało z żelami Isany. Stwierdziłam, że chyba więcej nie będę kupować, bo szkoda pieniędzy. Wolę kupić droższy produkt, jakiś bardziej markowy, który wiem, że mi się sprawdzi i nie będę wylewała go hektolitry na gąbkę, żeby się umyć. Także do Isany myślę chyba, że już więcej nie wrócę. Mam tam jeszcze jakieś kupione poprzednio żele. Wiadomo, ja je zużyję, ale chyba więcej już nie kupię Isany. Krem do rąk, kolejny widzicie z marki India. Bardzo fajny kremik, tu było 100 ml. Tak, czyli taka pojemność, wiecie, spora. Zawsze nakładałam sobie ten krem przy wieczornej pielęgnacji. Dobrze nawilżał dłonie, bardzo przyjemnie, delikatnie pachniał. No i myślę, że za jakiś czas do kremu, do dłoni na pewno wrócę. Tu mam mojego ulubieńca. Powiem Wam, że jestem zaskoczona, że marka Resibo tak mi podpasowała. To kupiłam z czystej ciekawości. Myślę, okej, zobaczymy, dlaczego jest taki szał na tą markę. No i powiem Wam, że przepadłam. Żel do mycia twarzy o świetnej konsystencji, delikatnie się pieniący, bardzo przyjemnie pachnie, zostawia aksamitną skórę po umyciu. No i kupiłam oczywiście kolejne opakowanie. Także jak najbardziej Wam polecam. Następną rzecz mam tutaj Mia i to jest peeling do dłoni. To jest moje już drugie opakowanie, które zużyłam. Tu jest 60 ml, oczywiście marka naturalna. Natomiast jedyne, co mi przeszkadza w tym peelingu, to zapach, dlatego że tu jest olej ze słonecznika. A olej ze słonecznika, no niestety śmierdzi mi. Nie wiem, o co chodzi z moim nosem, ale wszystko, co zawiera olej ze słonecznika, po prostu mi śmierdzi. Sama formuła była fajna, kremowa, z delikatnymi takimi drobinkami. Bardzo przyjemnie to peelingowało dłonie. Natomiast ze względu na zapach chyba już więcej nie wrócę. Mam tu pozużywanych trochę saszetek i teraz tak, dwie saszetki mam Argan Care. Mamy tutaj szampon, który był z keratyną i odżywkę. I to dostałam przy jakimś zamówieniu, jak Dermedikę zamawiałam sobie szampon do włosów, to mi tam firma, wiecie, dołożyła dwie próbeczki. Odżywka mi starczyła na jedno umycie, a szampon na takie dwukrotne umycie, więc fajnie. Szampon się pięknie pienił i o dziwo, on zawiera keratynę, a moje włosy wyglądały ładnie. No i odżywka była też świetna, więc zastanowię się nad pełnowymiarowymi opakowaniami. Kupiłam sobie maseczkę do włosów, podejrzewam, że maska też będzie fajna, ale odżywkę i szampon jak najbardziej bym spróbowała. No i mam jeszcze kilka saszetek zużytego produktu z Ziai. To była ta typowa nocna maska z niacinamidem i witaminą C. No i powiem Wam, zobaczcie, zużyłam 5 i no niestety nie. Dla mojej skóry ta nocna maska po prostu była za słaba. Być może dla młodszej skóry to nawilżenie byłoby fajne, rzeczywiście widoczne rano, natomiast ja rano budziłam się z suchą skórą, także dla mnie produkt po prostu za słaby.
Kolejna rzecz, trochę może coś z kolorówki. Mamy Ecocere, ten puder bambusowy. Jak wiecie, to jest mój ulubiony puder. On jest oczywiście biały, 8 gramów. Tak, jest mega wydajny, siteczko jest fajne. Ja zawsze sobie tu, wiecie, wysypuję na pokrywkę i nakładam pędzlem. Generalnie matuje fajnie skórę na dłuższy czas. Nie ciastkuje się na twarzy, nie wybiela się tak, wiecie, że czasami są te pudry sypkie, białe, że nałożymy i taki biały klek zostaje na twarzy. Ale tu nic takiego się nie dzieje. Oczywiście mam już kolejne opakowanie. Nie wiem, które w użyciu i będę się tego trzymać. Tu mam zużytą saszetkę z Isany migdały i ekstrakt z białej herbaty. Bardzo fajna sól do kąpieli. Taka była właśnie drobniejsza, nie ta gruboziarnista. Na dwie aplikacje oczywiście poszła do wanny. Bardzo fajna i z przyjemnością bym do niej wróciła. Oczywiście pasta do zębów Himalaya Mint Fresh, moja ulubiona, nic dodać. Kolejne oczywiście opakowania mam kupione i będę używać. Ale tu mam jeszcze miniaturę Elgydium i to była już pasta żelowa i powiem Wam, że była świetna. Trochę mnie cena powala, bo to jest, wiecie, około 30 zł za pastę do zębów, ale można gdzieś ją tam na promocji złapać. Tu było 7 ml i pasta była też mega wydajna, więc zastanowię się, czy nie kupię właśnie pełnowymiarowego opakowania. Widzę, że mi tu słoneczko zagląda. Mam zużyty jeszcze jeden zapach, który kupiłam kiedyś w Action. Piękne opakowanie, buteleczka, też bardzo fajna, to jest 15 ml i to była inspiracja zapachem Michael Decadence. O, tak Wam powiem. Natomiast zapach straszny. Nie obrażając, kochani, babć, to by się nadawało do takiej 90-latki. Na pewno nie do użytku codziennego. Zużyłam to bardzo szybko, w ogóle się to nie trzymało u mnie na skórze. Zapach był no, nieciekawy, nienoszalny. Zużyłam to oczywiście w domu, bo nie dałoby się z tym wyjść między ludzi. Także nie, szkoda wywalonych pieniędzy. Kolejna rzecz, mam tutaj szampon do mycia włosów, który poleciła mi pani trycholog Genactive do skóry głowy i włosów, kolostrum, mleko klaczy, proteiny jedwabiu, pojemność 100 ml, produkt mega gęsty, mega wydajny, hardkorowo oczyszczający włosy i skórę głowy, ale pomógł mi właśnie na problem mojej skóry takiej przesuszonej, podrażnionej, zaczerwienionej. To opakowanie wystarczyło mi naprawdę na kilkanaście użyć. No i myślę, że kupię sobie kolejne opakowanie, oczywiście w internecie, koszt chyba około 60 zł, ale jest wart swojej ceny. No i tak patrzę, kochani, żebyśmy skończyli na dobrą nutę. Mam tutaj maskę do włosów, którą kupiłam, bo miała krótszą datę. Maska naturalna, Favorite Nature, maska z kofeiną, która miała przyspieszać porost włosów. Pojemność chyba tak, 200 ml. Mega gęsta, mega treściwa. Natomiast na moich włosach nie robiła nic. Absolutnie nie nadawała się do takiego, wiecie, użycia po umyciu włosów. Włosy były suche, tępe, a ja ją zużyłam podczas olejowania, wiecie, maseczka, olej kokosowy, Wymieszane wszystko, nałożone na włosy i w ten sposób maskę zużyłam, więc na pewno do niej więcej nie wrócę. Mam tu jeszcze tonik z uzdrowiska, tą serię z kwasami AHA. Widzieliście ją w 5 kosmetykach. Bardzo fajny produkt, mega wydajny, gęsty. Można spokojnie właśnie wylać go na dłoń i wklepać w skórę. Bardzo przyjemny kosmetyk, przecudownie pachnie, pięknie nawilża skórę na twarzy. Pojemność 150 ml, jest naprawdę wydajna. No i może za jakiś czas wrócę do niego, jak uszczuplę swoje zapasy tonikowe. I został mi jeszcze produkt z Revoxu, niacinamid 10%. Trochę mnie denerwowało to opakowanie, bo patrzcie, wszystko się tutaj pościerało. Produkt w ciemnym szkle z pipetą 30 ml. Bardzo fajnie nawilżał skórę. Niacinamid wiecie, że pomaga w wszelkiego rodzaju niedoskonałościach, w rozjaśnianiu, ale taki wiecie, przynajmniej 10%. U mnie sprawdzał się produkt genialnie, to jest moje drugie już opakowanie. W tej chwili mam inne produkty z niacinamidem, ale jak je pokończę, to myślę, że do Revoxu wrócę, bo jest naprawdę warty grzechu. Kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o pierwszą część denka z listopada. Dzisiaj Wam dziękuję, że byliście ze mną. Przesyłam Wam moc buziaków i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!